Witam Państwa bardzo serdecznie na tej wspaniałej gali, na której poznamy zwycięzców różnych kabaretowych kategorii. Już za chwilę z tych oto kopert zostaną odczytani zwycięzcy. Co za emocje! Aż korci, żeby zajrzeć do środka. Ja tu od dłuższego czasu przyglądam się emocjom widzów wchodzących do sali kongresowej. Ceny biletów u koników nie są wprawdzie aż tak wysokie jak te, które były w kasach, ale już przy ich zakupie nie otrzymujemy bukietu czerwonych róż. Okazuje się, że nie wszyscy należą do grona szczęśliwców, którzy będą mogli obejrzeć galę na żywo. Postanowiłem zapytać, co czuje się w chwili, kiedy trzeba obejść się smakiem. Witam. Pan, zdaje się, nie dostał dzisiaj biletu. Co czuje się w takiej chwili? Ała!
Uwaga! Przed Państwem jedyny niesamowity prowadzący Piotr Bałtroczyk!
Witam Państwa jakże licznie zgromadzony w tej pięknej, klimatyzowanej sali. Witam Państwa na gali z Korbą. Gali, która wzięła się, powiedzmy to szczerze, wzięła się z zazdrości. Rozmaite środowiska przyznają sobie nagrody. Budowlańcy przyznają sobie nagrody, jak się coś uda zbudować prostego, krzywego, dużo. Przyznają sobie nagrody ci, którzy zajmują się drzwiami na budowach. Przyznają sobie nagrody kierowcy, przyznają sobie nagrody aktorzy serialowi, aktorzy filmowi, aktorzy teatralni. Kiedyś aktor był jeden, teraz będzie osobna szkoła dla aktorów serialowych, nowa kategoria się wykształciła. A środowisko kabaretowe takich aktorów, takich nagród ma bardzo mało. I my pozazdrościliśmy kolegom z innych branż nagród i postanowiliśmy, skoro nikt nam nic nie daje, sami sobie przyznać nagrody. I stąd taka gala kabaretowa z Korbą nazwaliśmy ją, ponieważ ona do końca nie będzie normalna. Chciałem Państwa o tym uprzedzić. Do tej gali kabaretowej z Korbą normalnie byłaby delegowana blondynka przecudnej urody plus jeden prowadzący mężczyzna, czyli z zasady brzydszy. Ale chcieliśmy, żeby było teraz inaczej. Żeby w tej gali kabaretowej oprócz mężczyzny nie pojawiła się kobieta, tylko żeby pojawiły się takie siły bardzo testosteronowe, męskie. I chciałem, żeby moi młodsi koledzy byli tutaj dzisiaj ze mną i zaprosiłem Macieja Stuhra i Michała Koterskiego.